Właśnie rozpoczyna się czwarty dzień mojej obecności na Wyspach Owczych. Zanim wyruszyłem motocyklem dalej w trasę, to wcześniej rozejrzałem się po wiosce Gjógv, w której spędziłem noc. Tego dnia planowałem przejechać około 95 km, zaczynając od wioski Gjógv, przez Elduvík, docierając do Oyndarfjörður, a następnie kierując się do Klaksvík, skąd zamierzałem dostać się na wyspę Kalsoy, by spędzić tam noc na biwaku. Trasa, która zgodnie z mapą miała zająć nieco ponad 2 godziny, szybko się zmieniła, co sprawiło, że ostatecznie przejechałem około 140 km. Chcecie wiedzieć, skąd taka różnica w kilometrach? To oglądajcie do końca.
Cały czas mi się to GoPro wiesza. I teraz myślę, że po powrocie, może jeszcze nie tak do końca od razu, ale przesiądę się całkowicie na te DJI kamerki, bo w porównaniu aktualnie z tą, która teraz tutaj mnie nagrywa, to kurczę, ona się w ogóle nie wiesza, bateria trzyma dłużej. Ta GoPro, nie wiem, czy przez temperaturę się tak zacina, cholera wie.
Na trasie, oprócz wielu owiec, spotykałem tych samych turystów, których widziałem wcześniej. Szybko zaczęliśmy się rozpoznawać i staliśmy się takimi znajomymi na szlaku. To właśnie z turystami utrzymywałem największy kontakt, ponieważ z Farerczykami nie było za wiele okazji do rozmowy, w małych wioskach w ogóle ich nie widywałem.
Jest i czarna owca. Ja tak myślę, że to fajnie by było na Wyspach Owczych i jakby było więcej takich wiat przy punktach widokowych, bo skoro tutaj cały czas pada, to dla takiego motocyklisty jak ja miałbym schronienie przed deszczem, mógłbym sobie spokojnie, nie wiem, coś upichcić na kuchence, bo nawet jakbym teraz się zatrzymał i chciał sobie zjeść w spokoju, to zaraz pewnie zacznie padać i będzie tak trochę mało komfortowo. A taka wiata wydaje mi się dobrą opcją. A nie spotkałem się jeszcze w żadnym miejscu właśnie z czymś takim. Deszcz, deszcz, deszcz. Chciałem zrobić ujęcie dronem. Jak tu przyjechałem, było spokojnie, ale się rozpadało i nie polecę. Może dalej będzie lepiej. Albo w drodze powrotnej. Też jest taka opcja.
Dotarłem do Elduvik, małej, malowniczej wioski położonej na wyspie Eysturoy. Wioska jest otoczona stromymi klifami i zielonymi wzgórzami, co nadaje jej wyjątkowy urok. Ze względu na towarzyszący mi deszcz, zwiedzanie wioski, która i tak jest stosunkowo niewielka, jakoś mnie nie skusiło. Zatrzymałem się tutaj tylko na chwilę, rozejrzałem, po czym wróciłem na szlak.
Kolejną ciekawą lokalizacją było Oyndarfjörður, czyli miejscowość, do której aby dotrzeć, należało z drogi numer 10 zjechać w lewo na drogę 643. Jest to jedna z tych dróg wpisanych na listę atrakcyjnych, które oznaczone są również symbolem kwiatka, o którym wspominałem w poprzednich odcinkach. Na ujęciu z drona możecie zobaczyć po lewej stronie wioskę Oyndarfjörður, do której się udałem, a po prawej mniejszą osadę Hellurnar, którą wtedy pominąłem, uznając ją za mniej interesującą. Podczas ostatniego dnia na Wyspach Owczych rozmawiałem z trzema Polkami, które zamieszkują te wyspy. Powiedziały mi, że Hellurnar jest bardziej fascynujące, pełne uroku i magii.
Jedyne sensowne <laughs> miejsce, żeby usiąść i zjeść, no to właśnie jest tutaj, tylko że cały czas przechodzi jakaś taka mgła, pada. W tych wioskach za bardzo nie ma gdzie się zatrzymać, tak żeby coś zjeść. Ich na przykład w jakimś takim barze, restauracji nie ma nic tutaj. No to co, pozostaje mi siedzieć na ławce, moknąć i jeść posiłek. I delektować się tymi widokami.
Moim następnym celem był port w Klaksvík, do którego musiałem się dostać, przeprawiając się na wyspę Bordoy tunelem podwodnym. Jest to drugi tunel, za który motocykliści nie muszą płacić.
Tu jest droga, która prowadzi na szczyt, z którego ponoć są bardzo ładne widoki. Około 26 minut na piechotę.
Od zachodniej strony miasto Klaksvík otaczają góry Klakkur, 413 metrów nad poziomem morza, i Hólgafell, 502 metry nad poziomem morza, połączone przełęczą Hálsur, gdzie znajduje się punkt widokowy z doskonałą panoramą na miasto w dolinie. Postanowiłem zdobyć jeden ze szczytów i wspiąłem się na Klakkur. Droga nie była trudna, a dzięki podjechaniu motocyklem na parking powyżej zaoszczędziłem około 20 minut marszu w jedną stronę. Zdecydowanie ta wędrówka była tego warta, aby zdobyć ten szczyt i zobaczyć te piękne widoki, które normalnie ujrzałbym może z drona, chociaż nie. Dronem bym tak wysoko nie podleciał, jak teraz mogę to zobaczyć, będąc na samym czubku tej góry. Ojejku. Trochę się zgrzałem, ale jestem siebie dumny, że to zrobiłem. No bo na początku jak spojrzałem na tą górę, tak sobie pomyślałem, nie, to za dużo chodzenia. Podjechałem faktycznie troszeczkę bliżej, ale wciąż patrząc na tą górę, tak sobie myślałem, mówię, kurczę, no to jest wysoko, a wiecie, idę w całym kombinezonie motocyklowym. Mimo wszystko idzie się całkiem wygodnie. Buty musiałem sobie jedynie przebrać na trekkingowe, bo nie wyobrażam sobie tutaj iść w Alpine Star Tukanach, bo to byłaby udręka. A teraz jestem na samym szczycie tej góry. Wezmę kamienia, tego kamienia i go posadzę na tej piramidzie i dzięki mnie ta góra będzie wyższa jeszcze bardziej niż jest. Więc czynię ten zaszczyt. Teraz przydałby się ktoś, żeby mi zdjęcie zrobił. Tam szła jakaś młoda para, może mi pykną.
Zawieszenie w Tigerze ustawiłem na to drogowe. Skręciłem tylne zawieszenie tak, aby było twardsze. Z tego względu, że tak jak jeździłem w Maroku po pustyni i co mogliście widzieć, jak to zawieszenie tam skakało, to właśnie przez to, że wtedy nic nie kombinowałem z zawieszeniem, nie ustawiałem go. A właśnie po Triumph Meet Up w Kudowie Zdrój, gdy rozmawiałem tam z kolegą, którego serdecznie pozdrawiam, dzięki za te wskazówki, bo dzięki temu Tiger no lepiej się prowadzi, a ja po prostu wcześniej jakoś z tym nie kombinowałem, bo po pierwsze w Tigerze 800 nie miałem za bardzo takich możliwości, więc nigdy mnie to nie interesowało. A teraz takie możliwości mam, więc przednie jest ustawione chyba na 5. Chodzi o to, że jest bardziej twardsze, tył też jest bardziej twardszy. Na razie w terenie nie jeżdżę, więc w zasadzie nie ma co kombinować. A taka droga jak tutaj, taka lekko kamienista, to nie stanowi jakiegoś większego problemu.
Będąc w porcie Klaksvík zrobiłem jeszcze zakupy w lokalnym markecie. Wcześniej sprawdziłem rozkład promów, aby przypadkiem nie spóźnić się na jeden. Na szczęście nie musiałem długo czekać. Bilety można również zarezerwować online, co daje później pierwszeństwo w kolejce na statek. Niestety o tym dowiedziałem się dopiero po fakcie, ale to jest taka informacja dla Was, że warto jednak zarezerwować sobie je online.
Aby przeprawić się na wyspę Kalsoy, czyli mój następny punkt na mapie, jedyną możliwą drogą jest prom. Nie płynie nas tutaj dużo, ale wyspa też nie jest jakaś ogromna, więc na pewno turystów tam też chyba aż tak dużo nie będzie. Wstępnie tam znalazłem camping, na którym spędzę noc, tak by następnego dnia rano wrócić z powrotem i ruszyć dalej. Ewentualnie myślałem właśnie, żeby tam na tej wyspie przejść jeszcze na taki trekking krótki, może wystartować gdzieś o poranku, gdzieś koło 6 rano, przejść się te kilka godzin, bo tam jest taki jeden punkt widokowy oraz jest tam też pewien pomnik, albo bardziej memorial, który wydaje mi się, że warto jest wam pokazać z tego względu, że kojarzony on będzie z marką trochę Triumph, ale o tym powiem wam jutro.
Cena przeprawy promowej w obie strony, licząc osobę i motocykl, wyniosła mnie 130 koron duńskich, czyli w przeliczeniu około 75 zł. Sam rejs trwał lekko ponad 20 minut.
Rejs nie trwał zbyt długo, ale przez chwilę był wyboisty. Do takiego stopnia, że trzeba trzymać motocykl, żeby się nie wypieprzył z podnóżka.
Cała trasa asfaltowa na wyspie Kalsoy w jedną stronę wyniosła mnie 16 km i obejmowała przejazd przez trzy wąskie tunele. Poruszanie się nimi przypominało mi jazdę w tunelu kolejowym lub dosłownie przez taką sztolnię.
Ale tu mrocznie. Strasznie. Mam nadzieję, że tu owce nie chodzą, bo tu już w ogóle będzie hardcore.
Zwłaszcza, że był to wąski tunel. Z naprzeciwka nie było widać tego właśnie światełka. Dopiero później, jak droga lekko skręciła w prawo, to się pojawiło. To z pewnością było dość wyjątkowe doświadczenie, a zarazem budzące trochę taką grozę, ale też było ciekawe. Pomimo że z Farerami ciężko mi było nawiązać jakiekolwiek interakcje, to próbowałem różnymi ścieżkami do nich dotrzeć.
Cześć! Co tam u ciebie słychać? Opowiedz.
Ale szybko zrozumiałem, że nie nadawaliśmy na tych samych falach.
Na planu. Spadam z tej wyspy, Kalsoy. Z tego względu, że tu jest jedno pole kempingowe i to na takiej krzywej łące i w ogóle tam nie ma żadnej informacji, znaczy jest informacja, że trzeba zapłacić w jakiś sposób. Nie mam dostępu do internetu, więc też nie wiem za bardzo, jak to ogarnąć. Teoretycznie mógłbym jeździć po wiosce i się pytać, ale wiem, że tu miałem niedaleko, już na innym troszeczkę miejscu, bazę kempingową, którą sobie tam dużo osób chwaliło. Będę musiał się troszeczkę cofnąć.
Wróciłem zatem z powrotem na przeprawę promową, aby dostać się na wyspę Eysturoy.
Nie żeby coś, ale teraz czuję, że jest mi potwornie zimno i butów nie mam przemoczonych, ale są już wilgotne i te skarpety, które mam, chyba też tą wilgoć złapały, bo czuję, że tam coś jest mokre w środku. Dlatego pada deszcz. Rękawice też już są mokre. Mam jeszcze drugie na zmianę, tylko bez Goreteksu. Z membraną Hydratex.
Gdy przypłynąłem promem z powrotem do Klaksvík, to obok portu zatrzymałem się przy food trucku. Wziąłem klasycznie kurczaka z frytkami, który był bardzo mocno posolony, aż nawet za bardzo, ale poza nadmiarem soli był całkiem smaczny. Następnie w coraz silniejszych opadach deszczu kierowałem się do Eiðuvík, najdalej wysuniętej na południe miejscowości na wyspie Eysturoy, gdzie znajdował się kemping. Niestety, w tym momencie moja kamera GoPro Hero 9 zaczęła wariować, co też mówiłem na początku tego filmu, że już wtedy wariowała, ale teraz najpierw straciłem dźwięk. Potem obraz zaczął migotać, co też tu możecie zauważyć, a na końcu całkowicie przestało nagrywać.
Chwilę później dotarłem na kemping. W deszczu rozkładając namiot, już tak naprawdę nic nie nagrywałem, bo byłem zmęczony tym dniem. To już koniec trzeciego odcinka. Dzięki za obecność. Wspominałem o tym, że będą 3 odcinki z Wysp Owczych, ale tu też plany uległy małej zmianie i będzie jeszcze czwarty. I przeniesiemy się promem do miejsca, które bardzo chcę wam pokazać. Do Islandii.